Ej. O.
Bo w kościele mi polali to ja chyba.
O.
No, kiedy?
W kościele, w kościele sprzedawali wędki.
Jak to wygląda?
Jezus.
No.
O.
Wnusiu, trzymaj mnie.
Ale a czemu mnie, czemu mnie tak noga boli? O. Jezu.
Ej, to zaczynamy już czy co?
Teściowa wróciła. A nie, to babcia.
Ej, ale, ej, ale pamiętajcie wszyscy, że babcię trzeba szanować, bo ja walczyłam na drugiej wojnie światowej.
To babunia. A przypomnij, za jaki naród.
Zaczynamy czy nie?
Za Niemcy. A za co?
O, babuniu. A to dobrze. O.
Mój kolega chciał zostać malarzem, ale mu nie wyszło.
Kurde. E, Marcin, Marcin, kurde, pomyliłem się. Też alkohol. Wojtek, Wojtek, żyjesz?
Masz tu mały.
Się na głowę uderzył.
Pomogę ci.
Wojtek chyba głową walnął. Ty.
Jedz.
Ej. A gdzie jest synek?
Czyli zaczynamy.
Babciu?
Ej, kto
Babciu?
Ej,
Co? E, wnusiu? E, synu, kurde, daję alkohol. E, w, synu?
Ej, kto to jest?
Synu, to jest twoja... Synu, to, to, to jest twoja prababcia.
Ej, wnusiu, kupię, kupiłam ci, kupiłam ci w dajodze powojennej mały nóż do masła.
Pomocy! Pomocy!
A to dziękuję, babciu. Kurde, wywaliłeś mi dziurę w drzwiach.
No,
Dostaniesz lanie.
no wnusiu, masz tu nóż do masła.
Pokazuj dupę. Pokazuj dupę. Wypinaj dupę. O, o, masz po dupie.
Dobra, ja. Słuchajcie, bo coś mam od mojego kolegi malarza, to ja nie został malarzem, tylko podpiłała.
Ej, fuck!
Jest, babciu, nie używaj tego.
Ej, mogę to, co to? Co to?
A to jest taki owoc, granat się nazywa. Jezus!
Co to jest Lego?
A
O!
ja idę.
Jezu, odłamki mi się do dupy wbiły, babciu. O! Boli to, babciu, szczypie.
No i co, co tu, co tu leżysz?
O.
Dawaj, mały!
No bo, no bo...
Kiedyś to, to ja dostałam trzema kajanatami i jechałam.
Dudusiu!
I jak coś, to strzeliłam mu tylko w kulki.
Dudusiu!
Nie bój się.
Ale, ale on ich nie ma. W co ty strzelił?
Co?
E, no, no stracił je.
Proszę pana, ja walczyłem na M M.
Bo...
Ej, babcia, popatrz, babcia, popatrz jak ja śpię.
Koniarz, jesteś słaby. Ja pokonałam samego Stalina.
O, o!
Ja pokonałam Stalina.
Ała! Babciu, walłaś mnie w łeb.
O, o, Mordowijcie.
O.
O, o, o.
Ej.
Chodź na bardzo mały.
E, do widzenia.
Panie Marcinie, patrz jak ja umiem się...
My, my jesteśmy trochę zajęci.
Panie Marcinie, niech pan się patrzy, jak ja umiem się bić.
E, proszę teraz nie wchodzić, my jesteśmy trochę zajęci.
Proszę pana, pan, niech pan się patrzy. Ja tak cię uderzę.
Dobra, za to, że mnie chciałaś bić, pokazuj dupę.
A co to jest za zabawka? O!
O, fajne, takie na drugiej wojnie światowej było fajne.
Nie proszę.
Ja obrzucałam, się obrzucałam tym w szkole.
A co to jest?
O!
Tak, ej, mam kolejny.
Babciu, oszczędź mnie.
I masz tu, Wojtuś, bo ty taki grzeczny, to masz.
A co to?
Mówiłam, że fajne i fajnie się nimi bawi.
Dobra. E,
Babciu, a chcesz trochę bimbru?
Nie, nie.
kurna, nie pokazuj babci. Nie pokazuj babci, bo będzie zła.
O, babcia się położyła. Może
Ale
O kurde.
pomasować?
babcia lubi takie rzeczy w
Napisz. Ej. Prawda już.
A pomasować stópki babciu?
Duduś. Duduś.
No, chodź do, mo- chodź do mojego domu.
Chodź. Chodź. Musisz na...
Tylko szybko, żeby oni nie zobaczyli.
Musi... Chodź. Wiesz, co ci włączyłam? Masz Pornhuba.
Chodź szybko.
Poglądaj sobie chwilkę. Ja w tym czasie porozmawiam sobie z babcią. Babka!
No.
Czemu wykastrowałeś mojego wnucia?
Dawaj.
Jezus, syna. Dalej mam to pod alkohol.
O, dawaj, patrz, no, patrz.
Ale super.
Wiem, niezłe.
A dobra, gdzie, gdzie jest ten typ, co tu wcześniej przyszedł dzisiaj?
Muszę sobie chlebek podtrzymać, bo naprawdę.
Tato, tato, bo komputer jest mokry.
Mhm. <laughs> A to, a to wybacz, bo go wcześniej... To wybacz, bo go wcześniej używałem, zapomniałem ci powiedzieć.
Masuj mi te stópki.
To ja jeszcze doprawię.
Jezu... Jezu, gdzie wy jesteście? Co wy robicie?
Dam ci, dam, dam ci później pięć kotlecików.
Jezu, gdzie, gdzie wy jesteście?
Co? Babciu!
Gdzie?
Babciu!
Duduś, Duduś, gdzie jest twoja babcia?
Babciu, gdzie
No, dawaj, Wojtek.
Duduś, gdzie jest twoja babcia?
No właśnie nie wiem.
Dawaj. Dawaj, Wojtek.
Pan mama...
O kurna, włamywacz! Ej! Duduś! Chcesz kogoś pobić?
No.
Chodź, masz w szafie.
Tak.
Chodź, w szafie.
Dobra, dość już babciu, bo mnie bolą.
W szafie jest zły pan, chodź, potniemy go.
Nie, dawaj, wnusiu.
Chodź, tutaj.
Przejdźmy do rzeczy.
Tutaj w szafie jest. Tutaj, gdzie amunicja leży.
Ja się chyba się.
No.
Myślę z u fryzjera.
Dawaj, a dawaj.
A tak dawaj.
Ja mnie tu.
Okno mi wybił. Oh.
Dobra, dość już.
No dawaj, dawaj jeszcze.
Nie. Nie, proszę, babciu. Babciu.
No.
Się.
Moja babcia kazała mi
Chodź tu, chodź ty mi masuj.
Cholera, lepsza zostałem.
Ej, bo coś mi z ręki wypadło.
O kurde.
O, ale ładne.
Uciekaj.
O, babciu, jednak tak.
Ech.
Nic mi
Jezus.
A? To za ładne były. Mam depresję, idę wyciągnąć fajną rzecz z auta.
Babciu. Ej, babciu. Babciu, jest akcja. Chcesz mi pomóc?
Ja?
Babciu, chcesz mi w czymś pomóc?
Ej, babci, babcia
Babciu.
Znalazłem w aucie.
popchnęła pięścia.
Marcin, tak co mam w aucie. Ja nie wiedziałem, że ja to mam.
<laughs> Lol, to na kulki. Ej, strzel mu w jajka dla pewności.
No wiem, ale nie mam nawet amunicji. Ej, bo się...
No właśnie. Gdzie jest babcia?
Uuu.
E, babciu. Babciu, mam do ciebie pro...
Ja idę do sklepu.
Tak.
Babciu, mam do ciebie prośbę. Bo mi się włamali do domu i musisz mi pomóc jeszcze z moim synusiem, żeby znamierzyć włamywacza. Musimy go pociąć.
Jakim synusiem ja jestem mężczyzną? Z mężczyzną.
Jesteś kaszojadem, teraz pokazuj dupy.
No właśnie, dobrze zmieni.
Za bardzo się wymądrzasz.
Nawet jajek nie ma.
Dyscyplina i wolność.
Moja, moja, moja babcia ma jajka, a ty nie masz.
Oglądałem się Marcina Gruszkowskiego i teraz mam skakać jak on.
To gdzie idziemy?
Właśnie nie wiem, musimy go poszukać. Ej, chodź! Szukamy takiego typa, co mi się włamał do chałupy. Będziemy każdy dom po kolei sprawdzać. E, tutaj po...
Ale to ten chodź
Tutaj po lewej raczej nie.
Mój dom, tutaj nikogo nie ma.
Bo tutaj...
Duduś, Duduś, kupiłem ci nową zabawkę w sklepie. Jest lepsza, patrz.
Ej, chodź tu jeszcze w nocy na pół minuty.
Mhm.
No chodź.
No dobrze.
Mhm.
A, a,
Gazo! Gazownia!
Wypuść się.
a.
Nie. Pokazuj dupę.
To kolejny dom przeszukujemy, to może...
Babcia na mnie przeszukuje, od razu podziurawiła cały dom.
O, babciu. Ej, ten czerwony jeszcze tu jest.
Dobra, ta sprawdza żółty. Musimy się rozdzielić. Sprawdzajcie też szafy.
Nie ma.
Wojtek jest w akcji w osiemdziesiątym trzecim.
Zubuś!
O kurde.
Ej, to Wojtek robimy akcję taką jak w osiemdziesiątym trzecim.
Halo, policja!
Co to się...
F B I, open door! Babciu, lecimy do góry!
I czekaj, młody.
Policja!
Jakiś psychol mieszka to chyba.
Dobra, ja już powiem.
To...
Już nie masz no masz jednak.
Babci przestań go próbować mordę. O.
Nikogo tu nie ma. Ej, czy tu ktoś nie wszedł? A dobra, to tylko ty.
Babciu, to ja!
To chyba nie znowu
Dobra,
Jeden ten został, wyciągam grubszą.
Wojtek.
Ale, ej, a chcesz tego złodzieja?
No, tamtego, który nam się włamał do chałupy wtedy.
Cholera, ile szaf.
A, tego złodzieja. Bo ja mogę ci coś powiedzieć, tylko powiedz, czy mnie nie zastrzelisz.
Nie wiem.
To byłem ja.
Pa... Pałować młodego!
Ale to ja się tylko pytam.
Ej!
Czekaj, wiem jak go wywołać.
Ej!
Rzuc, rzucę po prostu tą zabawkę koło mojego domu.
Ej, zmiana planu! Okazuje się, że młody był włamywaczem. Musimy go znaleźć.
Cholera, mamy go!
O, wchodź do domku.
Babciu, nie!
A co to za ludzie?
Ja... A?
Dobra, teraz! Babciu, tnij go! Musi dostać karę. Pobijemy go.
Ale ja się tylko pytam.
Ej, babciu! Nie! Nie, babciu, nie! Babciu też zbyt drastyczne. O kur...
Uuu, bąbelki. Bąbelki.
O!
Słabi jesteście.
O!
Słyszysz ten dźwięk?
Ej, dobra. Ej, co? Bo już noc jest. Idziemy spać? Młody już dostał karę. Młody, idziesz do swojego pokoju. Będziesz spał spokojnie.
Ja idę do swojego domu. Ej, Wojtek,
Ej.
Dobra.
miałbyś pójść spać do mnie do domu?
Ja chcę, tak?
E...
Nie, ja ja śpię z Marcinem, bo...
Nie, ty nie możesz. Ty... Ty...
Ja śpię z Marcinem, bo mi powiedział, że mogę.
Ej, dobra, ja to śpię z wami, chłopak.
No chodź. Dobra, robimy sobie nocowanie jak już.
O, dobra.
Czekaj, to jest młodego pokój, a to jest mój. To ja śpię w szafie.
Dobra, ej, a, ej. Proszę, proszę pana.
Nie jestem, proszę pana, tylko jestem twoim ojcem.
No i gdzie jest twój tata debil?
Prawda.
Hejka, baby.
Okolę ci na łyso, okolę ci na łyso.
Nie mów ty mój komórek, ja.
Duduś, wypadł do swojego pokoju przez okno.
Jest. Babcia go podziurawiła na sos szwajcarski.
Nie otwierajcie drzwi.
Z tym malarzem.
No. Ej, dobra, zam zamknąłem nas na klucz, młody tu nam nie wejdzie. Jest, jest, mamy prywatną. <gasps> Młody.
Ej, Wnusiu, poczekaj, wyłączę ci światełko. A, bo było włączone.
Dobra. Dziękuję wam. Leży tu.
Czekaj. Ej, a chcesz przespać normalnie noc?
Ej, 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 wyjdźcie.
Duduś, Duduś.
Mam.
No.
Ej, wyjdźcie z tego pokoju.
Czekaj, czekaj. Duduś, bo mam dla ciebie, bo teraz... Duduś, Duduś, chodź.
No. What?
Aport!
Dobra, mamy spokój.
Dobra.
Dobranoc.
Ej, bo ja zostawiłem chałupę zamkniętą na klucz, bo zawsze na noc zamykam.
O, i co z tego? O, tak jak.
Dobra.